Cześć. Porozmawiajmy dzisiaj o spójności. Spójności czy, czy też y, integralności. Mm, moje myśli teraz są mocno inspirowane książką Marthy Beck pod tytułem Integralność. Czym w ogóle dla mnie jest spójność czy integralność? Um, spójność to jest takie uczucie, że po prostu jest tak, jak ma być. Że jestem w stanie być w obecnej chwili i czerpać z niej wszystko, co najlepsze. Dla mnie to jest po prostu korzystanie z życia. Bycie szczęśliwą w obecnym momencie. To jest takie poczucie dla mnie uczestniczenia w życiu, że życie nie dzieje się poza mną, jakby te wszystkie sytuacje mnie otaczające, one nie są gdzieś tam obok. One nie dzieją się wokół mnie, tylko ja jestem częścią, integralną częścią rozmowy, sytuacji i mogę czynnie brać w niej udział. Nie wiem, czy czasem macie takie uczucie, że, że niby jesteście, nie? Rozmawiacie z kimś, ale was tam tak naprawdę nie ma. Że nie możecie się zaangażować na tym poziomie, na jakim byście chcieli, z powodu jakiegoś zmęczenia, mm, tego, że myślicie o czymś innym, tego, że tak naprawdę nie chcecie być w tamtej sytuacji, ale właśnie nie możecie się z niej wydostać. Jakby to jest taki, że coś dzieje się wbrew tobie i ty nie potrafisz zareagować. Tak bym to określiła, że, że to jest takie, taki brak wtedy integralności, spójności. No dobra, i, i chciałabym też powiedzieć o tym, w jaki sposób tą spójność osiągnąć. Myślę, że przede wszystkim przez poznanie siebie, ale takie głębokie. Nie potrafię tego zamknąć w kilku zdaniach. Dla mnie to jest takie ciągłe wybieranie siebie. Ciągłe jakby analizowanie sytuacji, ale nie na zasadzie takiego mózgowego analizowania, czyli tam Myślimy o za i przeciw, myślimy o tym, co się może źle złego wydarzyć. Mm, raczej bym powiedziała, że w tym momencie, w którym jestem, po prostu czuję, że coś jest dla mnie najlepsze i to wybieram. Przez takie dogłębne poznanie siebie i mówisz, tak, to jest dla mnie, albo nie, to nie jest dla mnie. To chodzi o takie codzienne wybory, typu na przykład, czy ja jestem w tym momencie głodna? Nie? Takie odpowiedzenie sobie tak albo nie i jeśli tak, to co muszę z tym zrobić? Jeśli nie, to co muszę z tym zrobić? To jest instant, to jest szybkie, szybka analiza, ale taka, wiecie, taka z ciała, nie? Taka z, z wiedzy jakiejś wewnętrznej. Jeśli tam nie muszę zastanawiać logicznie, a czy to wypada teraz zjeść, czy, czy w ogóle powinnam jeść o tej godzinie, no bo przecież zawsze jem obiad. O piętnastej jest czternasta, jestem głodna i co teraz? To jest taki wybór typu tak, jestem głodna, więc w zgodzie ze sobą po prostu zjem. Chciałabym, żebyś zadał, zadała sobie pytanie, czy decyzje codzienne, które podejmujesz w ciągu dnia, są w zgodzie z Tobą? Czy one są z korzyścią dla Ciebie? Czy czujesz, że to, co robisz na co dzień, przybliża Cię do Twojej takiej wymarzonej, idealnej wersji siebie? Bo jeśli Ty tego nie przypilnujesz, to kto? Jeśli Ty nie weźmiesz za siebie odpowiedzialności, to kto to zrobi? I też chciałabym, żebyś podszedł, podeszła do tego z taką miękkością. Dziękuję Ci bardzo za słuchanie mnie i za słuchanie siebie przede wszystkim. Cześć!